Jest taka narodowa cecha chyba w każdym kraju na świecie, że wszyscy zawsze krytykują medycynę. Jeśli spojrzysz na jakikolwiek przegląd wideo dotyczący jakiegokolwiek kraju na YouTubie albo gdzieś w opisach w mediach społecznościowych, zawsze mówią, że z medycyną jest źle z różnych powodów. Kiedy rozmawiam z naszymi klientami, nawet z Stanów Zjednoczonych, nawet z Izraela i Niemiec, mówią, że w ogóle nie mamy medycyny, że jest zła. W dzisiejszym wideo omówimy medycynę na Cyprze Północnym. Opowiem też historię z życia naszej rodziny. Zastanowimy się nad poziomem medycyny na Cyprze Północnym. Dobry czy zły. Na końcu opowiem historię z życia naszej rodziny. Pozytywne i... Na koniec opowiem kilka historii z życia naszej rodziny, zarówno pozytywnych, jak i negatywnych. O poziomie medycyny na Cyprze Północnym jestem pewien, że to będzie interesujące i przydatne. Kwestia medycyny na Cyprze Północnym jest szczególnie ważna. Dlaczego? Bo na Cypr Północny przyjeżdżają albo ludzie, którzy chcą rodzić i wychowywać dzieci tutaj, aby wychowywać dzieci, albo ludzie, którzy są już w wieku emerytalnym, bo jest dobry klimat, dobra ekologia, bezpieczeństwo. Bardzo wysoki poziom opieki zdrowotnej i edukacji. Młodym ludziom, kiedy kończą szkołę, brakuje czegoś. Na Cyprze Północnym panuje ruch, ale nie ma dostatecznej infrastruktury, czegoś nowego. I starają się wyjechać z Cypru Północnego w jeszcze kilku takich większe kraje, do bardziej rozwiniętych krajów. A potem, kiedy zakłada i rodzinę i planuje rodzić dzieci, jeśli mają tutaj jeszcze rodziców, jeśli została im nieruchomość, przyjeżdżają na Cypr Północny i spędzają tutaj najbliższe dziesięć dwanaście lat. Kiedy mają dzieci, tego dla Cypru Północnego kwestia rozwiniętej medycyny jest bardzo ważna. Nie mówię jeszcze o tym, że tutaj bardzo dobrze rozwinięta jest turystyka medyczna. Na Cypr Północny przyjeżdżają tysiące ludzi w sprawach medycznych. Roku wszystko kolejno, wszystko po kolei, ponieważ ceny, czyli są zauważalnie niższe nie tylko niż w Europie czy w U S A, a nawet niższe niż w samej Turcji, zauważalnie wielokrotnie. Poziom i jest bardzo wysoki. Sprzęt jest bardzo nowoczesny. Nie ma żadnych kolejek, dlatego przyjeżdżają tutaj nawet nasi krewni, nasi klienci. Oni specjalnie przyjeżdżają na Cypr Północny, przywożą swoich rodziców, swoich znajomych właśnie po to, żeby tutaj się przebadali. Badanie, albo tam się leczyli, albo zrobili jakąś operację właśnie na Cyprze Północnym. Takich przypadków ilość. Proponuję, abyśmy opierali się na jakichś obiektywnych faktach, a nie tylko na pozytywnych lub negatywnych historiach. No, na przykład długość życia, na przykład występowanie ciężkich chorób zakaźnych w kraju, o tym, jak przeszliśmy przez pandemię COVID dziewiętnaście. Dostępność i dostępność placówek medycznych, personelu medycznego. Dostępność i dostępność sprzętu medycznego i leków. Uważam, że te fakty powiedzą nam znacznie więcej niż tylko jakieś plotki i pogłoski.
Występowanie ciężkich chorób zakaźnych, tak więc ich na Cyprze Północnym nie ma. Mam na myśli H I V, syfilis, trzy rodzaje wirusowego zapalenia wątroby i gruźlicę. Dlaczego ich tutaj nie ma? Ponieważ rząd, ludzie bardzo się boją, że to mała wyspa. Jeśli pojawi się tutaj jakaś epidemia, nie wiadomo co będzie. Jak możemy się przed nią chronić, ponieważ odległości są bardzo małe. Wszyscy obcokrajowcy, wszyscy bez wyjątku, którzy tutaj prowadzą biznes, którzy pracują na Cyprze Północnym, kto studenci, kto po prostu mieszka na podstawie zezwolenia na pobyt, corocznie, regularnie przechodzi badania kontrolne. I jeśli widzimy, że dana osoba ma jedną z wymienionych chorób i po prostu nie pozwolą jej tu mieszkać, tutaj na Cyprze Północnym, nie wiem, czy mieszkańcy na pewno mają obowiązkowe badania kontrolne, czy nie. Obywatele Tureckiej Republiki Cypru Północnego, nie spotkałem się z tym, ale widzę, że oni sami, przynajmniej dobrowolnie, regularnie, przechodzą badania kontrolne. Dobrze, możliwości. Jest tutaj wiele możliwości. Drugi, pandemię COVID dziewiętnaście Cypr Północny przeszedł. Pomyślnie przeszedł jako pierwszy na świecie, albo z pierwszych. Pokonaliśmy COVID? Nie wiem dokładnie, ponieważ my, nasz kraj nie był uwzględniony w oficjalnych statystykach. Widzieliśmy, jaka była straszna sytuacja, jak wygląda system opieki zdrowotnej w krajach europejskich, w Stanach Zjednoczonych, jaka straszna była sytuacja w krajach Ameryki Południowej, jaka tam była wysoka śmiertelność, że ich system opieki zdrowotnej po prostu nie poradził sobie z tym wyzwaniem. Na Cyprze Północnym wszystko było w porządku. To obiektywny wskaźnik, że system opieki zdrowotnej tutaj działa bardzo y, efektywnie. I między innymi jest jeden taki miły szczegół. Zgłaszacie się do lekarza, płacicie mu za wizytę, a potem nie płacicie już nic, dopóki on was nie wyleczy. To znaczy, że potem przychodzicie na kontrolę. Jeśli trzeba jeszcze raz na kontrolę, to dopóki was nie wyleczy, nie płacicie mu pieniędzy. No, nie licząc waszych wydatków na leki i na jakieś dodatkowe badania, oznacza to, że system jest taki, że w interesie lekarza leży jak najszybsze wyleczenie pacjenta, abyście już byli zdrowi i nie chorowali. Bardzo mi się to podoba. Na Cyprze Północnym jest kilka dziesiątek publicznych i prywatnych klinik, przychodni oraz po prostu pojedynczych gabinetów lekarskich. To znaczy, że jest zarówno efektywnie działająca medycyna publiczna, jak i prywatna, przy czym większość lekarzy od rana do południa pracują w publicznej klinice, a od południa do wieczora ci sami lekarze przyjmują w swoich gabinetach lub w prywatnych klinikach. Na Cyprze Północnym jest kilka wydziałów medycznych. Przygotowanie wykwalifikowanych kadr odbywa się tu w uczelniach. Oznacza to, że szkolenie wykwalifikowanego personelu odbywa się właśnie tutaj, na Cyprze Północnym. Nie jesteśmy zależni od importu tych specjalistów. Co więcej, w klinikach przy uniwersytetach ponad siedemdziesiąt pięć procent lekarzy to profesorowie. To znaczy, że to bardzo wysoki poziom, a wizyty u nich nie kosztują zbyt dużo, co dodaje atrakcyjności medycynie właśnie na Cyprze Północnym.
Sprzęt medyczny na Cyprze Północnym jest zaskakująco nowoczesny, ponieważ Cypr Północny to jedna wielka wieś, ale zaskakująco. Jest on na najwyższym poziomie. Znam kilka przykładów, na przykład w Nearest Hospital pojawił się jakiś aparat diagnostyczny do diagnozowania serca. Jest ich na świecie tylko pięć, z tego chyba dwa lub trzy. W Stanach Zjednoczonych jeszcze jeden, nie pamiętam gdzie, a jeden jest tutaj u nas na Cyprze Północnym. Przynajmniej tak było, kiedy go kupiliśmy, albo u naszego dentysty, to nie do końca medycyna, ale bardzo blisko. Pamiętam, przyjechałem doń, kiedy przeniósł się do nowej kliniki, otworzył dużą nową klinikę. U niego, nawiasem mówiąc, pracują lekarze mówiący po rosyjsku, więc jeśli zajdzie potrzeba, dajcie znać, polecę wam. To jest najwyższy poziom pracy, praktykuję już od ponad trzydziestu lat. Bardzo, bardzo kompetentny, profesjonalny lekarz, a ta klinika bardziej przypomina jakiś statek kosmiczny. To znaczy, że wchodzimy tam na całym terenie. Cóż, w ogólnych przestrzeniach jest sześćdziesiąt procent powietrza przefiltrowanego, czystego, a kiedy wchodzimy tam, gdzie są już gabinety, gdzie odbywa się przyjęcie, tam jest dziewięćdziesiąt procent czystego powietrza. On mi pokazywał, no jak to jest w zwyczaju w Bakilach, pokazywał wszystko. On mówi, patrz, widzisz, ten aparat, moim zdaniem to był taki trzy D rentgen. Rozmowa odbyła się w listopadzie. On mówi, że start sprzedaży na świecie dopiero w lutym przyszłego roku, to znaczy za kilka miesięcy on już działa. Mówię, jak to się stało? Mieliśmy przedsprzedaż, zamawialiście jeszcze, kiedy dopiero zaczynali je produkować. Oto już to mamy, to jest u nas w naszej, no powiedzmy, wiejskiej szpitalu. Co więcej, prawie wszyscy lekarze, do których musimy się zwracać w naszej rodzinie, mają na ścianie nie tylko dyplom ukończenia studiów wyższych, ale cała ściana jest obwieszona różnymi dyplomami i certyfikatami. Mówili o tym, że mają różne wykształcenie podyplomowe, że uczestniczą w różnych konferencjach medyczny i to nie tylko tam. Oto nasi sąsiedzi, południowy Cypr, Turcja, to jest Wielka Brytania. Bardzo wielu z nich się uczy, kontynuuje podróże, aby się uczyć i praktykować na wakacje. Na przykład swoje własne właśnie w Wielkiej Brytanii. To Stany Zjednoczone Ameryki, Belgia, Niemcy ciągle się uczą. To jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze. I technologie są rzeczywiście na najwyższym poziomie. Mieliśmy nawet raz taką sytuację, który trochę mnie zaskoczyło, kiedy przyjechał jeden doktor z Moskwy, taki siwy dziadek świecił, on tam świecił, on już... Cóż, nie puszczają go stamtąd, bo w swojej dziedzinie jest po prostu najlepszy z najlepszych. No, więc oglądali tutaj nieruchomości. On mówi, no dokąd ja się tutaj przeniosę, mam tam pacjentów, jestem lekarzem dziecięcym, nie będę nazywał specjalizacji, ale jeśli nie znajdziecie mi pracy tutaj, to się przeprowadzę, a jeśli nie znajdziecie, to odpocznę i wrócę. Pojechaliśmy do jednego z prywatnych gabinetów naszych wiejskich lekarzy, zgodnie z jego specjalizacją. Przyjechaliśmy tam, a ja go przedstawiłem. On nie mówi po angielsku, więc byłem jedynym, który mówił w naszym biurze. W tamtym momencie, kto mówił po angielsku, pojechałem jako tłumacz. Więc tłumaczę, oto ten specjalista podchodzi i mówi o swojej specjalizacji.
Weźmiecie do pracy lokalnego doktora Idę? Oczywiście weźmiemy, możecie od razu jutro przyjść do pracy, a oni zaczęli po prostu rozmawiać między sobą. I oto ten nasz lokalny wiejski doktor pyta, czy to robicie? A ten specjalista mówiący po rosyjsku przez mnie mówi nie, nie umiem, ale nie i nie mogę i to, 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 to. I on w ogóle nie umie robić nic z wymienionych wcześniej rzeczy, które wchodzą w zwykły zestaw procedur. Zrobiło mi się bardzo niezręcznie. Później go zapytałem, mówię, słuchajcie, jak to możliwe? No, jesteś autorytetem, a tutaj zwykły wiejski doktor robi więcej niż ty. Gdzie jest haczyk? Mówię, że cały się zaczerwieniłem, cały się spociłem od emocji. On mówi, no Igorze Władimirowiczu, taka jest u nas system. U nas jest tak, jesteśmy bardziej wyspecjalizowani. U nas te technologie jeszcze do nas nie dotarły, a tutaj już dotarły, a oni są bardziej wszechstronni, po prostu inaczej. A tak przy okazji, jakie mieliście historie, dobre czy złe, związane z medycyną w różnych krajach? Proszę napisać w komentarzach pod tym wideo. Niestety nasza rodzina tutaj na północnym Cyprze wielokrotnie, a także nasza firma, musiała wzywać karetkę. Mamy takie doświadczenie, że przyjeżdżają bardzo szybko, wręcz natychmiast. Pracują bardzo profesjonalnie, a ich karetka jest bezpłatna. Mają tam naprawdę, nie chcę powiedzieć, że najnowocześniejsze, bo się na tym nie znam. Ale tam dosłownie to wszystko to jest sprzęt komputerowy z systemem połączonym z krajem. Wprowadzając dane, mogą zobaczyć, dokąd wysłać i zarejestrować pacjenta szybko i sprawnie. Byłem zaskoczony, kiedy tam trafiłem i od razu zarejestrować tego pacjenta, żeby wszystko było bardzo szybko i sprawnie. Byłem miło zaskoczony, kiedy tam trafiłem. Nasz poziom karetki jest znacznie wyższy. Poziom jest wysoki, wspaniałe. Poziom wiejskiej karetki jest niższy. Poziom jest bardzo wysoki. Jakiegokolwiek niedoboru leków, chwała Bogu, poziom jest bardzo wysoki, to wspaniałe. Nigdy nie mieliśmy do czynienia z jakimkolwiek niedoborem leków. Tutaj na północnym Cyprze, co jest miłe. Cóż, przynajmniej wszystko, co kiedykolwiek tutaj kupiłem, sprzedawano mi bez recepty, wręcz natychmiast. Nie było tak, że tego leku tutaj nie ma i nie da się go zdobyć. Z tego, co rozumiem, na północnym Cyprze nie ma podrabianych leków, a pochodzą głównie z Turcji i Wielkiej Brytanii. Jest jeszcze Niemcy, Bayer na przykład, ale głównie to Wielka Brytania i Turcja. Jeśli chodzi o ceny, no przynajmniej przed wielkiej tamtej wojny kontynentalnej w Europie, nasi rodzice porównywali, no i w związku z wiekiem trzeba używać dużej ilości leków, a oni porównywali ceny tam w Federacji Rosyjskiej i tutaj. Tak więc nie wiem, jak jest teraz, ale przed wojną mieliśmy tutaj ceny dokładnie trzy razy niższe. Dlatego nasi rodzice robili zakupy. Jest tutaj duża ilość leków, przywieźliśmy je ze sobą, żeby po prostu na tym zaoszczędzić. Średnia długość życia na północnym Cyprze wynosi siedemdziesiąt osiem lat u mężczyzn i osiemdziesiąt trzy lata u kobiet. To o dwadzieścia dziewięć miejsce na świecie. Dla porównania Turcja jest na osiemdziesiątym miejscu, a Federacja Rosyjska na sto sześćdziesiąt pięć.
Północny Cypr zajmuje dwudzieste dziewiąte miejsce na świecie pod względem długości życia. Moim zdaniem to wspaniałe. Oczywiście słyszałem zarówno dobre, jak i złe opinie od naszych klientów, od naszych znajomych o medycynie tutaj na Północnym Cyprze. Jestem pewien, że naprawdę są tutaj dobrzy lekarze, pełni idioci pewnie w każdym miejscu i w każdej dziedzinie działalności. A tak przy okazji napiszcie w komentarzach pod tym filmem swoje historie. Będziemy mogli spojrzeć na te pytania bardziej obiektywnie. Sam w przeszłości byłem pracownikiem medycznym i kiedy przyjechałem na północny Cypr, miałem zdanie: medycyna na północnym Cyprze była bardzo zła. Wyjaśnię dlaczego, ponieważ on mnie, kiedy przyjechałem tutaj dosłownie w pierwszym roku życia na północnym Cyprze, jako pracownik medyczny, osoba, która zna angielski, jeden i duży człowiek tutaj, członek parlamentu zaprosił mnie, żebym pojechał z nim z całą rosyjskojęzyczną przyjaciółką, która nie mówiła po turecku ani po angielsku. Pomogłem tłumaczeniu lekarza, żeby to było bardziej mniej więcej poufne, żeby nie wzywać jakiegoś lokalnego tłumacza, no i żeby można było normalnie przetłumaczyć i porozmawiać. Pojechaliśmy do tego doktora, ginekologa, dziewczynę obejrzeli. Ja tłumaczyłem i pytam, no i co tam? Ona mówi, że tam jest infekcja. Mówię, no jaka infekcja? Ponieważ ja jako pracownik medyczny wiem, że ta infekcja jest uleczalna. Tak, to tak, to właśnie tak. Jeśli te dwie, to trzeba je leczyć według innego schematu. Jeśli te, te dwie, trzecia wg innego schematu. Schematy leczenia były wtedy bardzo drogie w przestrzeni postradzieckiej. Leczenie kosztowało jakieś szalone pieniądze w kilku średnich pensjach. A tutaj po prostu mówią mi, że ma infekcję, co w moim rozumieniu w ogóle nie jest odpowiedzią. Mówi, że ma po prostu infekcję. Mówię, jak się dowiedzieliście, że ma infekcję? Po prostu spojrzeliście, gdzie są badania krwi, gdzie są wymazy, gdzie jest laboratorium. Przyjechaliśmy do was dwadzieścia minut temu. Mówi, infekcja, oto leki, kupujcie, leczcie się. Myślałem, że to po prostu jakieś dno i całkowity brak zrozumienia kwestii medycyny. Ta dziewczyna zażywała leki, które jej przepisano, nie płaciła za to. Tam kilka mm, średnich pensji, jak to by było w Rosji w przestrzeni postradzieckiej. I ona się wyleczyła i nie było żadnych problemów. Wtedy byłem bardzo zaskoczony. To, to był drugi przypadek, kiedy, kiedy oddawałem krew. Mówiłem wam, że przechodzimy badania kontrolne co roku. Wtedy miałem albo wizę pracowniczą, albo biznesową. Poszedłem oddać krew, żeby ją sobie otworzyć i, i pobrali mi krew z żyły. Pobrali mi krew z żyły, dali wacik nasączony alkoholem, przyłożyłem go, a oni mm, mówią, jestem wolny? Mówię, jak to wolny? Mowa o czasie sprzed dwudziestu lat. Żebyście zrozumieli, to być na przestrzeni postradzieckiej. Teraz też wszystko się zmieniło, ale w tamtym momencie byłem w dużym szoku. Mówię, jak to wolny? Ty mnie z tym polarem.
Która to tam kropla krwi. Mój to ma... Czy możecie mnie teraz puścić na ulicę? Oszalałeś? A co jeśli teraz po prostu to rzucę? A jeśli tam, nie daj Boże, jest infekcja u któregoś z waszych pacjentów? A co jeśli tam trafi do wody i się rozprzestrzeni? No więc opowiadałem o wszystkich tych lękach, które były w tym systemie ochrony zdrowia, w którym pracowałem. Spojrzeli na mnie dziwnie, wiem, że jest pojemnik na te waciki, bez niego nikogo nie wypuszczą, trzeba to tam wrzucić. Bez tego nikt nie zostanie zwolniony. Trzeba to tam wrzucić. Wrzuć tam strzykawkę i zutylizuj ją specjalną metodą, pod kontrolą i podpisem w specjalnym dzienniku. Tutaj spojrzeli na mnie dziwnie, puścili mnie z wacikiem, medycyna tutaj jest inna. I to wszystko było w porządku. Zrozumiałem, że medycyna tutaj jest inna. Spotkałem zdrowego osiemdziesięciolatka. Myślałem, że to dno, ale ona po prostu jest inna. Potem, gdy pracowałem jako pracownik medyczny, przyjmowałem ludzi, w tym mężczyznę, który przyszedł, miał już ponad osiemdziesiąt lat i był prawie całkowicie zdrowy. Ukrainka trzydzieści lat nie rodziła, wiele chorób. Pacjentów na Ukrainie przychodzi, dziewczyna nie ma jeszcze trzydzieści lat, jeszcze nie urodziła, a ma już taką listę chorób, że można na tym zarabiać i zarabiać przez wiele lat. To znaczy, że trzeba ją leczyć, leczyć i leczyć przez długie lata. A tutaj przychodzą emeryci na wizytę, a tam nie ma co leczyć, bo są zdrowi. Tutaj jest takie powietrze, takie jedzenie, takie brak stresu i prawdopodobnie taka efektywna system medycyny. Ogólnie rzecz biorąc, na początku miałem złe zdanie, łam. Szczerze, z czystego serca opowiedziałem konkretne przypadki. Dlaczego doszedłem do takich wniosków? Ale dzisiaj widzę, że tak, rzeczywiście, lekarze profesjonalne, leki skuteczne i sprzęt mają wystarczająco dużo, aby prawidłowo zdiagnozować, a potem mają wystarczającą wiedzę, aby wyleczyć ludzi. Dlatego mm, ludzie tutaj nie chorują tak bardzo. Tutaj nie ma, są ciężkich chorób zakaźnych, a długość życia jest bardzo wysoka. Dlatego jeśli chcesz żyć w regionie, gdzie można być zdrowym i szczęśliwym, dużo prościej niż w innych miejscach na ziemi, skontaktuj się z nami w sprawie zakupu nieruchomości. Z przyjemnością pomożemy we wszystkim. Link do naszej strony internetowej i wszystkie nasze kontakty w opisie tego wideo.